Cześć, cześć! Dziś zabieram Was do Mostaru. Jest to miasto położone w południowo-zachodniej części Bośni i Hercegowiny, na południowym krańcu doliny rzeki Neretwy. Jest to jedno z najpiękniejszych miast w regionie, które słynie z przepięknej starówki, zabytkowego mostu oraz wspaniałej, bogatej historii i kultury. Tak więc za chwileczkę Was poprowadzę po tym mieście. Mostar był jednym z najważniejszych miast w regionie przez wieki. Znajdował się na skrzyżowaniu szlaków handlowych pomiędzy Adriatykiem i Morzem Czarnym, co przyczyniło się do rozwoju miasta i zwiększenia jego znaczenia. W ciągu wieków Mostar był pod rządami wielu różnych kultur i cywilizacji, w tym Osmanów, którzy pozostawili duży wpływ na architekturę miasta i kulturę. Jednym z największych skarbów Mostaru jest Stary Most, który był zbudowany w 1566 roku przez Turków osmańskich.
Dzisiaj zwiedzamy Mostar, jedno z piękniejszych miast w Bośni i Hercegowinie. Mieliśmy świetną atrakcję, oglądaliśmy skoczka skaczącego, wam pokażę w moim filmie, tak więc zaglądajcie na mój kanał. A my zwiedzamy dalej piękny Mostar. Hej! Uliczki Mostaru są bardzo zatłoczone, wszędzie dużo turystów, dużo turystów oczywiście z Polski, ale też Italia się kłania i inne narodowości.
Jedną z wielu atrakcji w Mostarze są skoki do wody, które są wykonywane przez lokalnych mieszkańców. W okresie letnim, będąc tam, na pewno spotkacie takie osoby, które skaczą bezpośrednio z mostu. Wysokość jest tutaj określana na około 50 metrów, a sam skok trwa może 3 sekundy, ale naprawdę jest on niesamowitym przeżyciem. Tak więc każdemu polecam, będąc w Mostarze, żeby mógł załapać się na takie skoki.
Moi drodzy, a teraz jestem właśnie w meczecie. Jest to jeden z piękniejszych meczetów. Możemy go tutaj zwiedzać. Jest to meczet, do którego są wpuszczani turyści, a oczywiście muzułmani również odprawiają tutaj swoje modły.
O, i tutaj zobaczycie miejsce, w którym muzułmanie odbywają swoje modły. To tam, gdzie widać ten dywan. Przed chwileczką właśnie pani tutaj odprawiała swoje modlitwy. Na obecną chwilę jest tutaj puściutko, tylko słychać oczywiście turystów. Jak widzicie, tam za mną znajdują się piękne dywany. Na nich muzułmanie odprawiają swoje modły. Ja teraz zwiedzam tutaj dalej ten piękny meczet, a później wychodzę na niego dalej. Oczywiście meczet znajduje się w Mostarze, tak więc zaglądajcie, jeśli będziecie w Mostarze, do tego meczetu. Jest to jedyny meczet, który jest otwarty dla turystów do zwiedzania. Z tyłu za mną znajduje się ten słynny most, z którego śmiałkowie skaczą do wody. Miałem okazję dzisiaj zobaczyć, jak skakał. No powiem wam szczerze, wrażenie na żywo jest niesamowite. No, robi wrażenie ten wyskok. Tak więc tam z tyłu za mną, jeśli będziecie w Mostarze, uwierzcie mi, że sami możecie również z tego mostu skoczyć. Nie ukrywam, ja bym się chyba nie odważył, co nie? Ale śmiałkowie są. No oczywiście są to tak zwani tubylcy. Dla nich takie skoki to jest, można powiedzieć, codzienność. Dla nas turystów jest to już jakieś duże wyzwanie, które no, musielibyśmy się po prostu wziąć i odważyć, tak? Ale dla nich tutaj taki skok to można powiedzieć, że to jest bułka z masłem.
W centrum miasta znajduje się również Stare Miasto, czyli zabytkowa część Mostaru, pełna wąskich uliczek, kamiennych mostów i malowniczych sklepików. W samym sercu Starego Miasta znajduje się meczet Koski Mehmeda Paszy, który jest jednym z najpiękniejszych zabytków osmańskiej architektury w całej Bośni. Na filmie mieliście właśnie okazję obejrzeć ten meczet, jak wygląda w środku. Polecam też turecką cukiernię, w której znajdziecie pyszne baklawy i inne rodzaje słodyczy. Tak więc naprawdę tego nie możecie przegapić, bo te wyroby są tam wyśmienite.
Tak sobie właśnie teraz spaceruję tutaj po mostarskich uliczkach. Wszędzie widać sprzedawców, którzy nam tutaj proponują lokalne, ale również nielokalne produkty. Płacimy w Mostarze często walutą tutaj marką bośniacką lub euro. Tak więc albo euro, albo marki bośniackie, ale również kunami. W kunach również możecie zapłacić. Tak więc te trzy środki płatnicze w Mostarze są akceptowalne na obecną chwilę. Ogólnie jest który dzisiaj? Dzisiaj jest 10 lipiec. Temperatura 29 stopni w cieniu. Tak więc jest przyjemnie. I zobaczcie tutaj z tyłu, jaki mamy piękny widok na stare miasto.
Mostar jest również znany z tradycyjnej kuchni, która łączy sobie wpływy tureckie, bałkańskie i śródziemnomorskie. W centrum miasta można spróbować różnorodnych dań, takich jak ćevapići, czyli małe kawałki mięsa wypiekane na grillu, burki oraz słodkie baklawy. Dzięki swej pięknej architekturze, historii i kulturze Mostar przyciąga rocznie setki tysięcy turystów z całego świata. Jest to miasto, które można odwiedzić przez cały rok, a szczególnie polecam wiosną, kiedy temperatura powietrza jest najprzyjemniejsza i można cieszyć się pięknymi widokami miasta bez tłumów turystów.
Znajduję się właśnie teraz na słynnym moście. Tutaj dokładnie z tego miejsca, co jestem. Tu dokładnie stąd. Nie tak dawno widzieliście, jak skakał do wody jeden z lokalnych. Powiem wam szczerze, patrząc w dół, można powiedzieć, w głowie się troszkę kręci, ale wysokość raptem 50 metrów. Ja nie ukrywam, ale bym tam nie skoczył. Ale myślę, że znajdą się śmiałkowie oprócz mnie, którzy na pewno tutaj skoczą. Tłumy dzisiaj bardzo duże, ale spokojnie da się wytrzymać. A więc zobaczcie, jak z góry wygląda tutaj.
Tak z góry prezentuje się to miejsce, w którym śmiałkowie skaczą do wody.
Tamto miejsce właśnie wszyscy skaczą. Tak więc tam możecie sobie śmiało obejrzeć na filmie to. A tutaj jestem właśnie u podnóży tego mostu, na którym to wszystko pięknie widać. I on, nie ukrywam, jest chyba z główną, największą atrakcją tutaj całego Mostaru, tak? Ten stary most. A dla śmiałków można również przepłynąć się oto takim szybciutkim pontonikiem. Zobaczcie tutaj.
Mostar to piękne miasto, które ma wiele do zaoferowania. To miejsce, gdzie można poznać bogatą historię i kulturę regionu, gdzie można spróbować lokalnej kuchni i zobaczyć piękne krajobrazy. Mostar to miasto, gdzie łączą się dwie religie, muzułmańska i chrześcijańska. Tak więc już dzisiaj zapraszam Was do Mostaru, bo jest to miasto, które warto zwiedzić. Jeśli Ci się spodobał mój filmik, zostaw komentarz, łapka w górę, no i oczywiście subskrybuj mój kanał. Oraz zachęcam do obserwacji mojego profilu na Instagramie, Kadry z podróży, tam znajdziecie dużo pięknych zdjęć.